Gdzie jest twój ten? No chodź, no chodź tutaj, no chodź.
Putted brilliantly.
No chodź, no chodź, ja coś dam. Coś mam, jajeczko. Jakie śliczne.
He'll have to settle for a par. Par 5, of course, the field is be having to gravel par 4.
<laughs> A gdzie jest drugie? Leci misiek.
Course 17 now, Michael Auer, also the 6 iron.
Puf, podnieś go, podnieś go.
Likes to location over on the right side.
Płacze? Zobacz, czy płacze. Nie płacze?
Just needs it for the single let it drift over.
Nie? Ona już jest śpiąca. O, jajko jeszcze leci jedno.
Nie, już dzisiaj nic się nie wykrzesi. Teraz.
Łapaj go, łapaj, łapaj, łapaj. Łapaj to jajeczko. Nie? Idziemy?
The just not
No chodź. Chodź, jeszcze do mamusi pomachasz, tam do babci i do dziadzia.
Tom Wegman short of the green.
Zrobimy do babci i do dziadzia tak rączką poruszę.
Super shot there, Billy.
Tak, powiedz, już jedziemy do domku.
Yeah, you hit that a little too hard, you're going to catch that frost left side, and you're going to race right off the green.
Powiedz bye. Powiedz tak ładnie. Pa, pa.
Corey didn't hit all that nifty a shot.
Ona już jest śpiąca.
He hit it about 20 feet beyond the hole.
Już prawie śpi. Idziemy do samochodziku, tak?
Came home with 29 yesterday, had a stretch of 5 straight birdies and played 11 through 17 and 7 under par, including an eagle.
Mamusia już jest gotowa. Idziemy. Bye, bye, bye. Pomachaj tak do babci ładnie.
Contention here in the final round.
Sabinka, pokaż się, chodź. O, ja wiem, że jesteś umordowana. Wykończona. Dobra.